Przygotuj się na spotkanie ze swym stwórcą. Ej, on był mój. Come on. Mój. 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 Bugi. Glitche. Obserwowałem ich zwyczaje godowe. Łowiłem i polowałem na nie, oswajałem i zabijałem. Dlatego nazywają mnie GlitchMistrz. Ten to się potrafi wtopić w otoczenie. Zaraz cię zgarotuję, gościu. No chodź, chodź. O. No dobra, poczekam, aż się odlejesz. Nie jestem bez serca. Co ty robisz? Rozepnij rozporek. Nie nogawką, come on, no nie.
Hey, how you doing, man?
A nie, w porządku, wszystko spoko. Udaję, że obserwuję, jak wy udajecie, że gracie. Wyśmienity niby strzał. Spoko, już mi lepiej, już, okej. Patrz, jak do ciebie mówię. No. Patrzysz? Patrz, mówię. Patrzysz? Już? Okej. Długo jeszcze. O nie! Ręka wystająca z drzwi! Do bugów trzeba strzelać! Uff, pomogło. Naciśnij trójkąt, aby rozłączyć kabel. Okej. Ej, gdzie mój trójkąt? Gdzie zniknął? Rewolwerowiec musi szybko sięgać po broń. Dobra, gościu, mam tajne kompleksy do zinfiltrowania. Pójdź w me ramiona! Na, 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 fly on your wings like an eagle. Bądźcie chłodni.